Cześć, dzień dobry, witam się z Wami od tej strony. Yy, jeszcze nie wiem, yy, czy vlog będzie yy, łączony. Czekajcie, bo chyba jesteście w ogóle krzywo. O. Yy, jeszcze nie wiem, tak jak mówię, czy vlog będzie łączony z czymś innym, pewnie tak. Yy, chciałam Wam o czymś powiedzieć. Yy, dostałam książkę do przeczytania yy, z wydawnictwa Feria. Tutaj jest ikonka tego wydawnictwa. Książka nosi tytuł Ciche kroki na schodach i autorka, to sobie sami przeczytajcie, tutaj u góry Eva Bjoerg, Bjoerg, a dalej to <laughs> nie będę kaleczyła. Tutaj na okładce mamy latarnię morską. Jak zaczniecie czytać książkę, to okaże się dlaczego. Jest to debiutancka książka właśnie tej autorki. Tak napisał The Times o niej. To mrożąca krew w żyłach opowieść o tym, jak powstają potwory. Ja przeczytałam tą książkę, powiem Wam. Tutaj mamy na marginesie no, taką zajaweczkę, wycinek, fragment książki i tutaj z tyłu również. Możemy, wiecie, wycinek po prostu z książki. Fajne są te zakładki tutaj, o, bo mogą służyć właśnie jako margines do książki. Książka jest islandzkiej autorki, z tego co się zorientowałam. I Eva Bjoerg urodziła się w Akranes, ukończyła w Norwegii studia magisterskie i po powrocie na Islandię podjęła decyzję o napisaniu powieści. Ukończyła Ciche kroki na schodach. Powieść została opublikowana w dwa tysiące osiemnastym roku i stała się bestsellerem na Islandii. Zdobyła również Blackbird Award, nagrodę ustanowioną, a tu nie będę kaleczyła, <laughs> przez dwóch panów, Ragnara Jo Jonassona, no nieważne, i Irysę Siger, nie wiem, tak po prostu jest, wiecie, jak ktoś chce te nazwiska, to można sobie zatrzymać i przeczytać, nie będę kaleczyła. W każdym bądź razie dostała tę nagrodę, aby zachęcić do pisania nowych islandzkich autorów kryminałów, bo właśnie ta książka jest kryminałem. Fajne jest to, że tutaj możemy sobie, jest informacja, że obserwować możemy tą autorkę tej książki na Instagramie, Eva Bjoerg osiemdziesiąt osiem i Twitterze Eva Aegisdottir. Tak, i pracuję nad kolejną powieścią. I powiem Wam tak o tej książce. Książka nie jest jakaś bardzo gruba, nie jest jakaś bardzo cienka. Dokładnie tutaj ma trzysta pięćdziesiąt cztery, trzysta pięćdziesiąt pięć stron. Tam jeszcze jest podziękowanie od autorki i właśnie wzmianka o niej samej. I jest to kryminał. I tak jak mówiłam, jest autorka książki jest laureatką tej nagrody Blackbird Award dla najlepszej islandzkiej powieści kryminalnej dwa tysiące dwudziestego roku, bo tak jak przeczytałam tą książkę, w ogóle tutaj jest takie hasło z tyłu dla fanów Camilli Läckberg, więc ci, co znają książki, powieści Camilli Läckberg, więc to też jest powiedzmy w tym, w takim, takim typie książka. Także ja przeczytałam i tutaj jeszcze mam informację, że fani gatunku Nordic Noir będą zachwyceni. I to napisała Ann Cleeves, Cleeves, brytyjska mistrzyni kryminału. Także wydawnictwo Feria. Tutaj ma, oni mają swoje mm, social media, Facebook i Instagram. Także w każdym momencie można sobie zajrzeć i zobaczyć, wybrać sobie to, co nas interesuje. Tutaj jak czytałam tą książkę, to nie wiedziałam, Wam zaczęłam czytać i tutaj jest na przykład taki znaczek, widzicie, latarni. I tak zaczęłam, wiecie, czytać i mówię, o co tu chodzi, co to jest w ogóle. I później, jak już wiecie, w miarę czytania okazało się, że, że jest to właśnie latarnia morska, no bo tak nie wiedziałam właśnie, co to jest jakieś, ale się później domyśliłam. Akcja tutaj się toczy, wiecie, przerzuca nas z, z roku, który to jest dokładnie, żebym tutaj Wam nie powiedziała, dwa tysiące siedemnasty. W ogóle fajnie też jest, bo jak czytałam, to mm, była data moich urodzin, dwudziestego szóstego listopada. Także też fajnie sobie spojrzałam akurat moje urodziny, ale rok dwa tysiące siedemnasty i przerzuca nas do mm, Akranes, zobaczcie, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, akcja gdzieś tutaj lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. No i ogólnie, co mam Wam powiedzieć? Tutaj Wam może przeczytam opowieść lodowata i klimatyczna jak islandzka zima. Elma wraca z Reykjaviku do nadmorskiego Akranes. Ona tam mieszkała w dzieciństwie, żeby w małym właśnie spokojnym miasteczku odnaleźć równowagę po zakończonym związku. Ledwo podejmuje pracę jako oficer śledczy, a już musi się zmierzyć z makabryczną sprawą w okolicy opuszczonej latarni morskiej. Para nastolatków znajduje zwłoki kobiety. I teraz rozwikłanie, czy to było samobójstwo, czy morderstwo. Co zastanawiające, zmarłą znali wszyscy, ale mało kto chce o niej rozmawiać. W trakcie dochodzenia Elma i inni śledczy odkrywają szokujące sekrety z przeszłości ofiary, których cecha, jak się okazuje, których echa, przepraszam, jak się okazuje, rozbrzmiewają do dziś. Dzieciństwo zmarłej było naznaczone rozpaczą i przemocą. Czemu nikt wtedy nie pomógł dziewczynce, skoro wszyscy domyślali się, czego doświadczyła? Czy policjantom uda się rozwikłać zagadkę jej śmierci? Jak bardzo wstrząśnie to małą społecznością, w której wszyscy się znają. Debiutująca autorka doskonale oddaje niesamowitą, klaustrofobiczną atmosferę odosobnionego islandzkiego miasteczka, a powolne odkrywanie prawdy wywołuje u czytelników skrajne emocje i łamie im serca. I tak, wiecie, fajny jest ten opis, w miarę taki adekwatny. Jedyne co, wiecie, no troszkę się ciężko czyta. Tutaj na początku książki też jest, to w ogóle jest taka mapka Islandii, to też fajne. I przewodnik jest taki po wymowie islandzkiej, także, <laughs> ale powiem Wam, że ja po prostu czytając już nie zastanawiałam się, jaka jest wymowa, bo jest właśnie bardzo dużo postaci, bardzo dużo nazwisk, także ja już po prostu sobie leciałam, nie zastanawiałam się nad wymową, ale jest to właśnie też ciekawe, dołączone do książki. Ogólnie Wam mogę powiedzieć z mojego przeczytania, w ogóle to mało czytam ostatnio książek, powinnam czytać więcej i cieszę się bardzo, że wydawnictwo mi tutaj zaproponowało tą pozycję, tak jakby do takiego mm, wspomnienia Wam, po prostu zaznaczenia, że taka pozycja istnieje. Ta książka w ogóle dopiero teraz wyszła, piętnastego czerwca tego roku, więc jest to świeżutka książka na rynku. I właśnie za mało tych książek czytam, ale bardzo się cieszę, że ją przeczytałam w miarę nawet szybko i bardzo mi się podobała. Jest naprawdę, miałam taki moment, że wiecie, czytam, ale po prostu dlatego, że dawno nie byłam wdrożona, wiecie, w czytanie książki i czytałam na przykład jedną stronę pięć razy, tak? Zaczynałam. Przeczytałam i nie mogłam się po prostu skupić, ale jak już się skupiłam, po prostu, wiecie, za dużo tych bodźców zewnętrznych. Człowiek też jest przyzwyczajony do e, telefonu i tam po prostu przewijamy Instagramy, Facebooki, wiecie, scrollujemy, tak? Szybko się dzieje, a tutaj jednak chwilę trzeba ten wzrok zatrzymać, przeczytać ze zrozumieniem. E, no także to jest po prostu tylko moja wina, że za mało czytam książek, ale e, udało mi się pokonać, wiecie, jakiś ten moment taki zatrzymania, że po prostu, wiecie, jedną stronę czytałam cztery razy, bo nie mogłam się skupić, też myśli gdzieś tam, wiecie, biegły gdzie indziej, ale ogólnie, no, jak już się wczytałam, to bardzo dobrze mi się tą książkę czytało, nie była jakaś męcząca, że właśnie ciężko było coś zrozumieć, w miarę się pamięta tutaj te postacie, także naprawdę fajna pozycja. Także jak macie chęć, zaglądajcie sobie do wydawnictwa, fajna pozycja. Ja ogólnie bardzo lubię kryminały, także nie wiem, czy się nie zainteresuję właśnie książkami Kamili Läckberg i też bardzo mnie interesują w takim razie teraz książki tej autorki.
No i tyle, kochani, ode mnie. Także jak macie chęć, to naprawdę fajna pozycja. Kto lubi kryminały, to śmiało sięgajcie po tą pozycję. I na dzisiaj, kochani, to będzie już wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, za każdą subskrypcję, komentarz. Piszcie mi w komentarzach też, co przeczytaliście ostatnio, jakie książki, czy właśnie mieliście do czynienia z tym wydawnictwem Feria, czy może ktoś z Was przeczyta właśnie już tą książkę. Także chętnie się dowiem. No i polecajcie mi też jakieś pozycje, no bo naprawdę czytanie wzbogaca nas, wzbogaca nasze słownictwo. No naprawdę jest takie oderwanie od rzeczywistości, właśnie odkładamy telefon, a bierzemy się za książkę. Teraz wakacje idą, także bardzo fajna pozycja, żeby sobie latem po prostu usiąść, wiecie, na leżaku, w ciepełku, w spokoju i zanurzyć się w lekturze. Kochani, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo, pa pa.